Śniadania w diecie dziecka są bardzo ważną sprawą, należy zawsze o nich pamiętać. Nie możemy pozwolić nigdy na to, żeby dziecko wychodziło głodne z domu, z tego względu, że jedzenie, dzięki temu, że zjadamy, dziecko zjada śniadanie, dostarcza glukozy, która jest odpowiedzialna za pracę mózgu. Dziecko, jeżeli ma obniżony poziom glukozy, jest mało skoncentrowane, ma problemy z zapamiętywaniem. Dlatego tak ważne jest, żeby dzieci zjadały śniadania. Glukoza, którą dziecko dostarcza jedząc śniadanie, jest odpowiedzialna za pracę mózgu. Dobre śniadanie powinno składać się z produktów zbożowych, na przykład pełnoziarnistego chleba czy płatków owsianych, z produktów nabiałowych typu mleko czy jogurt, z, wędli, z dobrej jakościowo wędliny, niewielkiej ilości tłuszczu w postaci masła lub wysokojakościowej margaryny i niewielkiego dodatku warzyw lub owoców.